Witajcie bardzo serdecznie. O tej porze roku, a więc wczesną wiosną i jesienią uprawiam swoje warzywa pod osłonami. Osłonami, które są stosowane wiosną i jesienią. Z trzech powodów uprawiam te warzywa pod takimi niewielkimi osłonami. Po pierwsze zimne noce, po drugie wiatr, a po trzecie szkodniki. W dzisiejszym odcinku o moich osłonach na warzywa zapraszam. Osłony z folii czy z agrowłókniny chronią nas przed zimnymi nocami, szczególnie przed przymrozkami. To ma znaczenie w przypadku e, upraw, które wcześniej kwitną i wcześniej wydają owoce, od choćby bardzo wczesne truskawki, które kwiatostany mogą ulec przemrożeniu i wówczas owoce będą później. Po prostu będziecie mieć późniejsze zbiory. Okrywać więc powinniśmy przed tymi nocnymi przymrozkami, co nie znaczy, że możemy pod osłonami uprawiać o tej porze roku warzywa ciepłolubne, jak ogórki, dynie, cukinie. Na to jeszcze za wcześnie, na to musimy zaczekać do maja. Drugi powód to wiatr. Wiatr jest największym szkodnikiem upraw, czy to warzyw, czy w ogrodach ozdobnych. My tutaj na Pomorzu wiemy, że wieje i że te rośliny, które rosną nad brzegiem morza, które są narażone na wiatr, bardzo słabo rosną. Myślę, że wszyscy właściciele ogrodów wystawionych na silne wiatry wiedzą, jak kiepsko rosną rośliny w takim silnym wietrze. W związku z tym osłony z agrowłókniny, z folii chronią nas dodatkowo przed wiatrem. Oczywiście budujemy żywopłoty, oczywiście stawiamy płotki, które rozpraszają ten wiatr, powstrzymują, ale te dodatkowe okrycie w postaci agrowłókniny czy folii chroni nas także przed wiatrem. I trzeci powód, niejako przy okazji chronimy nasze uprawy przed szkodnikami. Często do liści rzodkiewek dobierają się pchełki. One żerują na liściach rzodkiewek, rzodkiewki słabo rosną, te liście są brzydkie, a uprawiając pod osłonami, okrywając je agrowłókniną czy folią, mamy większą pewność, że pchełki nie dostaną się. Wkrótce będziemy dzięki temu chronili nasze uprawy, nasze boby przed mszycą. Więc to przy okazji, przy okazji ochrony przed przymrozkami, przy okazji ochrony przed wiatrem, chronimy także nasze uprawy przed szkodnikami. W swoim warzywniku stosuję trzy rodzaje osłon. To jest tunel foliowy, foliowy z takiej folii tunelowej, dosyć grubej, rozpiętej na plastikowych łukach. Stosuję także okrycie agrowłókniną na łukach, czyli taki tunel z agrowłókniny i agrowłókninę na płasko. Każdy z nich ma swoje zalety i ma swoje wady.
Tunel foliowy. Dostałem ten tunel foliowy do testowania, w związku z tym postawiłem. Tutaj będę uprawiał w tym roku ziemniaki. Fajna konstrukcja, metr dwadzieścia szeroka, czyli już na szerokość zagonu. Gruba, solidna folia, ale, ale z folią jest tak, że należy przy tym mieć na uwadze, że trzeba taki zagon dodatkowo podlewać. Albo jak jest deszcz, zdejmować folię i pozwolić, żeby deszcz nawodnił. Znaczy mi bardzo zależy, żeby wykorzystywać tę wodę opadową, wodę deszczową, albo po prostu podlewać wodą, czy to z kranu, czy to z beczki, czy to jakąś deszczówkę zbieraną do beczek. Tutaj deszcz nie przenika. Dodatkowo pod folią w ciepłe dni robi się naprawdę gorąco, bardzo gorąco. W związku z tym należy dobrze wietrzyć takie tunele foliowe. Ja mam po prostu na stałe otwarty z jednej strony ten tunel foliowy, jeden bok jest otwarty, bo nie będąc w ciągu dnia w swoim ogrodzie mogę przegapić ten moment, w którym wyjdzie słońce, w którym przygrzeje i zrobi się temperatura naprawdę wysoka i rośliny zamiast pięknie rosnąć, po prostu padną od tego gorąca. Więc tunel foliowy, nawadnianie, no bo woda nie przecieka i po drugie robi się w nim naprawdę gorąco, w związku z tym trzeba go dobrze wentylować w słoneczne dni. Konstrukcją, którą przyznam szczerze wolę bardziej niż tunel foliowy, jest taki tunel okryty agrowłókniną. Agrowłókniną wiosenną, tam siedemnasto, dziewiętnasto, dwudziestojednogramową, a więc agrowłókniną, którą stosujemy do okrywania wiosennych i jesiennych upraw. To nie jest agrowłóknina zimowa. Ona jest rozpięta na takich rurkach wodociągowych, rurkach PEX, które można kupić w każdym hipermarkecie budowlanym, w każdym sklepie budowlanym. To są najcieńsze rurki wodociągowe, najtańsze rurki wodociągowe. One mają przekrój szesnastu milimetrów. Tnę je na długość mniej więcej jeden i sześć dziesiątych razy szerokość zagonu. W jednym z filmów opowiadałem, jaka powinna być długość. Wywodziłem to ze wzoru na obwód koła dwa pi r, ale tak skracając, jeden i sześć razy szerokość zagonu to będą mniej więcej takie rurki, które ja robię. Możecie oczywiście robić mniejsze rurki, wtedy tunele będą mniejsze, albo dłuższe rurki robić, tunel będzie trochę wyższy. One są bardzo fajne, bo są elastyczne, można je wyginać tak jak chcemy i pozostają mniej więcej w tej samej konstrukcji. Wkładam te rurki na swój zagon, który ma trzy i pół metra szerokości co sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów. Na takim trzy i pół metrowym moim zagonie jest postawionych pięć takich rurek, pięć takich łuków wykonanych z tych rurek. Okrywam to agrowłókniną, od przodu zabezpieczam deską bądź cegłą, żeby wiatr nie porwał mi agrowłókniny, podobnie z tyłu i tunel gotowy. Ten tunel z agrowłókniny nie przegrzewa się tak jak tunel foliowy. Tutaj temperatura tak mocno nie wzrasta. W związku z tym jest bardziej przyjazna dla uprawy warzyw. Tutaj okryte są boby. Boby okryte są przed zimnymi nocami, przed wiatrem i przed szkodnikami, to co mówiłem na początku. Ten tunel chroni moje boby, chroni także inne warzywa. Takie tunele można budować nad wyższymi roślinami, nad roślinami, które już wzeszły dużo powyżej gleby i których położenie agrowłókniny mogłoby spowodować jakieś deformacje wzrostu. Taki tunel jest używany przeze mnie od kilku lat. Ta agrowłóknina, jak widzicie, solidna, porządna, mocna. To jest jej trzeci sezon, w której używam. Ma jakieś tam niewielkie dziurki, ale one nie przeszkadzają tym właściwościom, do których zastosowane, do których została zastosowana, do ochrony warzyw. I trzeci sposób ochrony moich upraw przed zimnymi nocami, przed szkodnikami i przed wiatrem to jest agrowłóknina położona na płasko. Zaraz po wysiewie możecie już od razu rozkładać taką agrowłókninę, chronić będzie wasze nasiona, będzie stwarzać lepsze warunki do okiełkowania, a później pod taką agrowłókniną na płasko możecie uprawiać dalej rośliny, które nie będą rosły wysoko i nie będą deformowały się. To znaczy tutaj są ukryte truskawki, ale równie dobrze można sałaty, można rzodkiewki, można jakieś bardzo wczesne marchewki czy buraczki pod taką agrowłókniną położoną na płasko uprawiać. Zaletą upraw na płasko, zaletą osłon na płasko jest to, że padający deszcz łatwiej przenika przez agrowłókninę i trafia do gleby, nawadniając rosnące rośliny. To jest najlepsze wykorzystanie tej wody deszczowej, wody opadowej, bo padający deszcz przenika przez te drobniutkie szczelinki w agrowłókninie i wsiąka w głąb gleby przy korzeniach roślin.
Te agrowłókniny rozpięte na łuku działają trochę jak namiot, to znaczy, że woda po nich spływa i niewiele tego deszczu wpada na zagon. W związku z tym taka osłona na płasko jest takim najlepszym rozwiązaniem, jeśli chcemy wykorzystać dobrze, chcemy wykorzystać wodę opadową. Tu mam grządkę z czosnkami i z szalotkami, czyli taką grządkę z warzywami cebulowymi. I za chwilę także na tej grządce zbuduję tunel z agrowłókniny. Będą chronić te czosnki przed tymi chłodami, te moje szalotki, ale także będą chronić przed szkodnikami, szkodnikami warzyw cebulowych, choćby przed poskrzypkiem. A co później? Co później, kiedy zrobi się już naprawdę ciepło, kiedy będzie około dwudziestego maja, agrowłókninę zastąpię po prostu siatką na owady i na tych samych łukach po zdjęciu agrowłókniny położę siatkę na owady, która będzie chroniła warzywa przed szkodnikami, a jednocześnie będzie dobrze przepuszczała wodę. Buduje się dosyć prosto, wkłada się po prostu rurkę w mój zagon wzniesiony. To nie musi być zagon wzniesiony w zwykłą glebę, także dobrze będzie się wbijało. I z drugiej strony drugi koniec takiej rurki umieszczam. Zobaczcie, to można wyginać, można tworzyć konstrukcję bardziej płaską, taką jaką chcemy. Niekoniecznie musi być ona półokrągła. Dzięki temu te rośliny rosnące po boku też będą, nie będą przyciśnięte przez agrowłókninę. Nie potrzeba takiej poprzeczki tutaj u góry. Ja nie stosuję jej, chociaż widziałem konstrukcję z tymi poprzeczkami, żeby to się nie ruszało. Nie ma tak silnych wiatrów, nie ma takiej potrzeby, żeby chronić, aż jeszcze, żeby one nie ruszały się na boki. Jak widzicie, prosty, dostępny i w miarę tani sposób okrywania waszych upraw warzywnych. W ogrodach ekologicznych staramy się pomagać roślinom w sposób naturalny, chroniąc przed zimnem, chroniąc przed wiatrem, chroniąc przed szkodnikami, właśnie stosując osłony. I tak wyglądają dzisiaj ogrody ekologiczne. Bardzo często są po prostu okryte albo agrowłókniną, albo potem siatką na owady. Dziękuję, życzę dobrego, udanego sezonu w warzywniku. Do zobaczenia.